Stop dreaming, start doing. Hejka wszystkim, ja jestem Kinga i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem, bardzo wyczekiwanym przez Was. Jest to oczywiście Back to School. W tym filmiku pokażę Wam moje przybory do szkoły, które ostatnio kupiłam. Powiem Wam, że ten filmik miałam nagrać dużo wcześniej, ale tak naprawdę nie chciało mi się nagrywać w trakcie wakacji filmiku o szkole, ponieważ tak fajnie spędziłam te wakacje, że naprawdę nie chciało mi się myśleć o szkole, a co dopiero nagrywać film o szkole. Ostatnie przybory do szkoły kupiłam wczoraj, więc nawet nie miałabym Wam jak tego wszystkiego pokazać. Więc dzisiaj nagrywam i mam nadzieję, że się za to nie obrazicie. Może zacznę od zeszytów. Ja w tym roku, tak jak w poprzednim, mam zeszyty duże. Małe też mam, ale mam tu właśnie 4 duże. Ja bardzo lubię pisać w dużych zeszytach, ponieważ mam taką przestrzeń w tym zeszycie i moje oko bardzo fajnie łapie i zapamiętuje, jak jest ładnie, przejrzyście w zeszycie. Nie mówię, że w tych małych jest nieprzejrzyście, ale bardzo lubię pisać w dużych. Te 4 akurat kupiłam w Kauflandzie, jak większość moich zeszytów. Bardzo mi się podobają też kolory tych zeszytów, ponieważ tu są takie pastelowe, moje ulubione kolory. Tutaj taki jasny zielony i czerwony. Nie pamiętam zbytnio cen tych zeszytów, ale mi się wydaje, że koło 8 zł za jeden. Wszystkie te zeszyty są w kratkę, bardzo ładną kratkę, ponieważ jest ona taka jasna. Ja bardzo lubię w jasnej pisać. Mogę Wam powiedzieć, który zeszyt mam do jakiego przedmiotu, ponieważ tak sobie przed chwilą w głowie ułożyłam mniej więcej, więc mogę się z Wami tym podzielić. Także ten postanowiłam mieć do chemii, ten do angielskiego u mnie w szkole, ten do angielskiego dodatkowego, ten być może na francuski, ponieważ postanowiłam się zapisać na francuski, ale tak naprawdę jeszcze nie byłam się zapisać. W środę, jak dzisiaj jest niedziela, nagrywam to w niedzielę, to w środę idę się zapisać. No i zobaczymy, jak to będzie. Jak się zapiszę, to pochwalę się Wam wszystkim, ponieważ zawsze chciałam się zapisać na język francuski i zawsze chciałam się go nauczyć. Myślę, że to jest bardzo ładny język, ale słyszałam też, że bardzo trudny. Ale kto da radę, jak nie sama kompleksiara? Te zeszyty tak jakby mają przezroczystą okładkę. Te duże zeszyty mają 60 kartek. Kupiłam jeszcze takie dwa małe, również w Kauflandzie. Te chyba były jakoś po 3 zł.
One tak samo mają przezroczystą okładkę. Wzięłam pomarańczowy i niebieski. Pomarańczowy myślę, że wezmę do historii, a niebieski do WOS-u. Małe również mają 63, również z Kauflanda. Z Kauflandu. Zakupione były w Kauflandzie. Taki czysty, mały zeszyt w kratkę i wezmę go do EDB, ponieważ w zeszłym roku nie miałam EDB, a w trzeciej gimnazjum właśnie mamy EDB, więc wzięłam go do EDB. Za dużo EDB. <laughs> Ten ma kartek również 60. Zeszyt do biologii, czysty. W tamtym roku też wzięłam czysty. Bardzo fajnie mi się pisało. Ogólnie w biologii się dużo rysuje, więc dla mnie to jest mega wygodne. I ten ma 80 kartek. I zeszyt z najlepszą okładką na świecie wzięłam do zajęć muzycznych, ponieważ w tym roku mam zajęcia muzyczne, zajęcia artystyczne z muzyki, o tak. I patrzcie, jaka piękna okładka. Wszystko, co z jednorożcami, mnie fascynuje, bo to jest takie fantastyczne. Standard, zeszyt od religii i w środku ma takie kartki z obrazkami. Zeszyty z Pepco i powiem Wam, że przepłaciłam kupując zeszyty z Kauflanda, ponieważ w Kauflandzie były o wiele droższe, tak sobie myślę, ponieważ takie fajne zeszyty były za niecałe 60 groszy, a ten na przykład w Kauflandzie kosztował 2 coś, więc przepłaciłam, no ale cóż, tak bywa. Te trzy zeszyty są w kratkę i są 60-kartkowe. Ten jest taki bardzo egzotyczny, tak bym rzekła. Bardzo fajny, w kratkę jasną, więc same plusy. Również przepiękny w flamingi. Wezmę go chyba do niemieckiego. Tak, chyba do niemieckiego go wezmę, a ten do geografii. Ten również ma bardzo fajny wzór i nie wiem, do czego go wezmę, ale myślę, że zawsze mi się przyda. I taki również... Nie, ten ma 96 kartek. Za 2 złote ten już był, ponieważ on jest z twardą okładką. Jest on w linię również jasną, jak lubię. Ma bardzo motywującą okładkę. Stop dreaming, start doing. Zeszyt od techniki z tamtego roku, ponieważ my na technice zapisaliśmy ledwie Tyle stron, a tyle jeszcze zostało, więc pomyślałam, że na drugi rok też go wezmę i kupiłam go w tamtym roku w Empiku, ale one są wszędzie i zawsze dostępne. Od matematyki bardziej mi zależało na formacie B5, czyli takim mniejszym niż te duże, ponieważ te duże to są A4. Okładka jak okładka, skaterska dosyć, ale jak mówię, bardzo chciałam taki średni i grubszy, żeby tych dużych, takich grubych nie nosić, bo te są akurat lekkie, bo są w miękkiej okładce. Chciałam od matematyki w twardej, gruby i dlatego wzięłam B5. I ten zakupiłam u mnie w mieście w hurtowni. Tam jeszcze zakupiłam taką zwykłą teczkę, bo myślę, że mi się przyda. Takie wisienki. Te naklejki kupiłam u mnie w mieście w hurtowni, te w Kauflandzie. Te i te naklejki kosztowały około 2 zł. Kupiłam jeszcze takie naklejki, żeby zaznaczyć jakąś stronę czy coś takiego. W tamtym roku miałam podobne i mi się bardzo przydały. Za 8 zł kupiłam w Kauflandzie taką stertę karteczek małych, takich fiszek, bo też mi się bardzo przydadzą właśnie często do zapamiętywania niemieckich słówek. Naprawdę, mi niemieckie słówka same nie chcą wejść, więc sobie wspomagam fiszkami czy jakieś daty. Na pewno słyszeliście o takiej metodzie, że na przykład zapisujesz datę na jednej stronie i wydarzenie na drugiej stronie, samo z obcymi słówkami. Na jednej stronie tłumaczenie, na drugiej słówko po angielsku, czy po niemiecku, czy po francusku. No nie wiem, kto jak woli. Nie wiem, czy wiecie, ale na urodziny dostałam cyrkiel od dziewczyn, ponieważ nigdy nie miałam swojego cyrkla, zawsze od kogoś pożyczałam. I słuchajcie, zgubił mi się. Tak, niestety. I musiałam sobie kupić nowy, tym razem taki. Także przepraszam dziewczyny, wasz prezent cudowny się zgubił. Słuchajcie, kupiłam kredki. Tak. Idę do trzeciej gimnazjum i kupiłam sobie kredki z temperówką. Taki bonus. Mi w tamtym roku bardzo się przydały kredki. Jakieś tam swoje pojedyncze miałam, trochę pożyczałam, ale na przykład w biologii bardzo lubię mieć kolorowo narysowany listek, kwiatek. Te kredki są z Bambino, takie grube, jak już mówiłam, z temperówką. Jest tu 6 kolorów, jak widzicie. Jak przed chwilą wspomniałam, ja lubię mieć w zeszycie kolorowo, dlatego też kupiłam sobie takie zakreślacze.
Zakreślacze, podkreślacze, nie wiem, kto jak woli. Tu jest również 6 kolorów i ja kupiłam w Kauflandzie. Mają dobry dosyć pisak, jak widzicie tutaj mogę zobaczyć, ile go mam. Niektórzy w ogóle nie podkreślają, nie piszą na kolorowo, takim lepiej, a niektórzy, tak jak ja, mają tęczę w zeszycie. Mój piórnik w tym roku wygląda tak. Kupiłam go w Kauflandzie. Widziałam ten piórnik też w tamtym roku w Kauflandzie i sobie go właśnie nie kupiłam, dlatego jak zobaczyłam go w tym roku, to szybko go kupiłam, ponieważ moim zdaniem jest prześliczny. Jest on w takie pastelowe barwy, w róże, w piórniku, nożyczki. Tu już mi się trochę piórnik pobrudził od właśnie ołówków. Kupiłam dwa ołówki. Jeden jest HB i 2H do matematyki. Moje zbawienie, czyli korektor, długopisy. Ten jest, oba są niebieskie. Ten jest z firmy Bic. Tutaj mi się coś zaciął. Takie jeszcze dwa długopisy. Zielony, żeby coś właśnie sobie na kolorowo zapisać. I czerwony, żeby się podlizać nauczycielom. Nie no, tak naprawdę też lubię sobie czerwonym czasami coś popisać. Takie najważniejsze rzeczy. I taki trzykolorowy, jest tutaj szary, czy tam czarny, niebieski i różowy. Niebieską gumkę. W tamtym roku miałam fioletową, o ile pamiętam. Tak, z tej samej firmy miałam fioletową w tamtym roku i klej, jak klej. Zobaczcie w ogóle wnętrze tego piórnika w kropki, kropeczki. No jak mówię, bardzo mnie... O Jezu, nie w tą stronę. Jak mówię, piórnik mnie bardzo urzekł. Jeśli chodzi o plecak, to plecak mam z tamtego roku. W sumie ja go mam już od pierwszej klasy gimnazjum. Nie kupowałam w tym roku nowego plecaka, ponieważ za rok idę do liceum i stwierdziłam, że za rok sobie dopiero kupię nowy, jak będę szła do nowej szkoły, wiecie, takie wszystko nowe. Mam nadzieję, że ten back to school się Wam spodobał. Jeśli filmik Wam się spodobał, to oczywiście łapka w górę. Zachęcam też do komentowania i sprawdzenia moich social media, które będziecie mieli w opisie poniżej filmiku. Ja się już z Wami żegnam i miłego roku szkolnego! Tak. Trzymajcie za mnie kciuki, ponieważ w tym roku mam egzaminy trzeciogimnazjalisty. Mocno trzymajcie. I ja się już z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!